Witajcie moi drodzy, ja jestem Rajpi, a to jest taka krótka historyjka o tym, skąd wzięli się hejterzy. Zapraszam. Zaczynamy. Za siedmioma górami, za siedmioma lasami na YouTubie pojawił się film. Film nosił tytuł Jak za darmo zdobyć 10 tysięcy RP. Instrukcja była następująca. Z różnych kont kliknij łapkę w górę, tak aby ta ilość z twojego IP wynosiła 10 łapek. Skomentuj, zasubskrybuj i czekaj na dalsze czynności. Filmik dostał się do internetu i krążył wszędzie. Oczywiście, jak to ludzie, znaleźli się inteligenci, którzy w to uwierzyli. Dali te 10 łapek w górę, zasubskrybowali, skomentowali i czekali na te obiecane RP. Jak się później okazało, zostali oszukani. A na kanale tej osoby ukazał się filmik, który miał następującą treść. Zostaliście oszukani, usuwam konto i będę kontynuował za parę lat swoją działalność na YouTubie, a wy mnie nie rozpoznacie, ponieważ głos mi się zmieni, prawda? I ci ludzie, jako że nie wiedzieli, który z kanałów, a że tych kanałów jest sporo na całym YouTubie, prawda? To zaczęli dawać łapkę w dół pod każdym filmem każdego kanału, żeby w końcu zniszczyć tą osobę i ją znaleźć. Ci ludzie, którzy się nabrali, wiadomo, założyli rodzinę, mieli dzieci. I tak rozszerzała się po prostu plaga hejterów. Także jeżeli teraz widzicie, że macie dużo łapek w dół pod filmem i wiecie, że to są hejterzy, no to już wiadomo, że są to po prostu dzieci albo nie wiem, wnucy, wnukowie, nie wiem jak to się odmienia. Mniejsza o to. Są to po prostu... Jest to rodzina tych osób, które się nabrały, bo były debilami. Także to są debile do kwadratu albo do sześcianu, więc nie ma co się przejmować. Mam nadzieję, że historyjka się podobała. Jest to oczywiście historyjka na wesoło, wymyśliłem ją sobie, także oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Nie obiecuję wam RP, także spokojnie. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć.